Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam moje osobiste top 5 roślin jednorocznych na stanowiska słoneczne. Rośliny, o których Wam dzisiaj opowiem, można uprawiać zarówno na rabatach, jak i w kontenerach, ale ja się dzisiaj skupię właśnie z przeznaczeniem ich na kompozycję do doniczek. Pokażę Wam parę wariacji na ten temat, pokażę Wam właśnie parę kompozycji letnich do doniczek, które mam nadzieję będą cieszyć moje oko do końca sezonu. A więc zapraszam. Lato jest to okres królowania roślin jednorocznych. A co w ogóle oznacza termin roślina jednoroczna? Przeważnie oznacza to roślinę, której cykl życia w naszej strefie klimatycznej wynosi jeden rok. Ale to nie oznacza, że te rośliny są kompletnie jednoroczne. I mam na myśli, że na przykład w cieplejszych strefach klimatycznych bardzo często te rośliny, o których będę dzisiaj Wam wspominać, są traktowane jak rośliny wieloletnie. Można je przezimować zimą w domu, ale to już jest temat na totalnie inny odcinek. Dziś skupię się na roślinach jednorocznych, które bardzo dobrze będą się czuły w pełnym słońcu. Co to oznacza? Otóż oznacza to, że takie rośliny, żeby bujnie kwitnąć oraz pięknie rosnąć przez cały sezon, potrzebują od minimum 8, od 6 do 8 godzin słońca dziennie, a nawet im więcej słońca im damy, tym lepiej będą rosły. Dzisiejsze roślinki, które Wam dzisiaj przedstawię, mają podobne wymagania właśnie co do stanowiska, czyli pełne słońce, co do ziemi, czyli ziemia żyzna, dobrze przepuszczalna, ale wilgotna, plus wymagają takiego samego nawożenia, czyli tak jak wszystkie moje rośliny jednoroczne, będę je nawoziła nawozem płynnym do roślin albo kwitnących, albo uniwersalnym, to zależy, jaką roślinkę będę podlewała, raz w tygodniu. Przy sadzeniu też zauważycie, że te rośliny, ziemię pod nie wzbogacam nawozem o wydłużonym czasie działania, który zapewni im dobry start w sezonie. A więc suplementację nawozem w płynie dopiero zacznę gdzieś tak 3-4 tygodnie od posadzenia je w doniczkach. Sklepy w tym momencie kuszą nas wyborem roślin jednorocznych. Te wszystkie pięknie kwitnące roślinki, kolory i bardzo często nie wiemy, na co się zdecydować. Dlatego też w dzisiejszym filmiku pokażę Wam parę propozycji na takie kompozycje, gdzie sparowałam roślinki, które będą się razem właśnie dobrze czuły i będą razem dobrze rosły przez resztę sezonu w jednej doniczce.
O ile będziemy im oczywiście zapewniali pełne suplementowanie nawozem, będą szczęśliwe, będą rosły duże, będą kwitły i generalnie nasz ogród będzie wyglądał cudnie. Pierwszą roślinką na mojej liście, powiem Wam, że kolejność jest totalnie przypadkowa, to jest typowy ogrodowy klasyk, czyli petunia. Petunie to jest taki symbol lata, symbol doniczek naszych letnich i nie wyobrażam sobie bez nich mojego ogrodu. Świetnie rosną, szczególnie te odmiany typu Vista czy Supertunie i tutaj właśnie mam przykład Supertunii. Zobaczcie, jaki ma śliczny kolor i petunie idealnie nadają się do doniczek oraz na rabaty. Ja już od jakiegoś czasu właśnie sadzę moje petunie na rabacie i super się sprawdzają. W tym roku na mojej Cottage Garden rabacie mam dwie odmiany petunii, jedna fioletowa, jedna różowa i myślę, że jak zaczną się w sezonie przenikać, to cudnie to będzie wyglądało. Drugą roślinką jest Calibrachoa, czyli inaczej milion dzwonków. Ja ją nazywam małą kuzynką petunii, bo bardzo często tak wygląda, jak właśnie taka mini wersja petunii. I to jest kolejna taka niezawodna roślina do naszych letnich kompozycji. Taka mała uwaga, Calibrachoa nadaje się do tego, żeby czasami przesnąć, a więc jeśli macie miejsca, gdzie nie zawsze jesteście w stanie je codziennie podlewać, to może być ta roślinka dla Was. Ja swoje Calibrachoe sadzę w betonowej donicy. Mogliście zobaczyć w tym roku, jak tworzę z nimi kompozycję do tej mojej dużej betonowej donicy. I właśnie takie donice bardzo szybko przesychają oraz takie donice, wiecie, gliniaste, ceramiczne, bez coating, bez tej glazury. I właśnie Calibrachoa sobie dobrze radzi w takich miejscach, gdzie czasami może sobie delikatnie przesnąć. A więc to jest kolejna taka bestia ogrodowa, która na pewno będzie super kwitła, super rosła i będzie cieszyła nasze oczy nawet do pierwszych przymrozków. Roślinką numer 3 jest werbena. I tutaj Wam pokażę przykład werbeny ogrodowej, czyli roślinki jednorocznej, która ma fajny sposób właśnie rośnięcia, czyli jeśli posadzimy ją w wyższej doniczce, to będzie się fajnie przelewała, a więc może służyć do kompozycji, gdzie właśnie mamy wiszące koszyki albo wyższe donice, albo możemy ją posadzić na rabacie, gdzie będzie fajnie rozrastała się wszerz. Też takim przykładem rośliny, ona jest w moim klimacie wieloletnia, ale w Polsce w niektórych zakątkach może być jednoroczna, jest werbena żyłkowana, którą właśnie w tym roku wysiałam w swoim ogrodzie z nasionka i nie mogę się doczekać, kiedy zacznie kwitnąć, ponieważ jest to kuzynka werbeny patagońskiej, ma taki sam wygląd, ale dorasta do maksymalnie 50 cm, A więc super opcja do doniczek i właśnie do letnich kompozycji na nasze balkony, tarasy czy zakątki z doniczkami. Roślinką numer 4 jest cudowna, przepiękna dichondra srebrzysta Silver Falls. Jest to roślinka wręcz stworzona do wiszących koszyków, wiszących doniczek, wyższych donic albo generalnie po prostu do kompozycji. Zobaczcie, ona sama w sobie, jeśli będzie posadzona w takim wiszącym koszyczku, będzie cudownie dekorowała nasz ogród tymi pięknymi, srebrzystymi liśćmi. Idealnie się nadaje do kompozycji, żeby właśnie podkreślać inne rośliny. No i będzie tak nas zachwycała swoimi cudownymi, srebrnymi zwisami do pierwszych przymrozków. No i piątą roślinką w tym zestawieniu jest szałwia jednoroczna anyżowa o zapachu anyżu, albo też inaczej nazwana szałwią kolibrową. I tutaj miałam małą zagwozdkę, kiedy ją zakupiłam, bo nie wiedziałam, jaka to jest odmiana i dzięki Wam dowiedziałam się, że to jest odmiana Amistad. Mam taką tylko w fuksjowym kolorze i tamta się nazywa Rocking Fuchsia i ona u mnie w Holandii przezimowała na rabacie. U Was w Polsce może być różnie, dlatego ją tutaj pozwoliłam sobie umieścić w kategorii roślin jednorocznych. Jest to piękna roślina, jej kwiaty dorastają nawet do metra wysokości i co najważniejsze, nie musimy jej skracać do połowy jak szałwie wieloletnie, które niestety wymagają letniego przecięcia. Tą szałwię wystarczy, że kiedy przekwitnie jej kwiatostan, przytniemy go nad pierwszą pod nią parą liści i z tych właśnie liści zaczną się wytwarzać świeże nowe odrosty, a więc im bardziej będziemy ją przycinać, tym więcej kwiatów będzie produkować. Ja tą szałwię wykorzystałam już w jednej kompozycji, w mojej dużej betonowej donicy i możecie tam zobaczyć, jak ją cudownie sparowałam z wilcem ziemniaczanym, z Calibrachoa oraz z euforbią Diamond Frost. I dzisiaj pokażę Wam wariacje kompozycji na ten temat. Ale szałwie, pamiętajcie, czy to jest szałwia jednoroczna, czy wieloletnia, naprawdę warto je komponować w nasze rabaty, czy w nasze właśnie doniczki jednoroczne, tylko że przy szałwiach wieloletnich warto pamiętać, że one właśnie jednak wymagają tego przycinania po pierwszym kwitnieniu, żeby mogły sobie ładnie odbić i móc zakwitnąć ponownie.
No i mamy to na ten sezon, ale prawie. Ponieważ dzisiaj skupiliśmy się na kompozycjach typowo do słońca, zostało mi jeszcze do obsadzenia ten kącik. Tutaj mam półcień i właśnie niedługo zrobię filmik o top 5 roślinach do półcienia i cienia i właśnie kompozycjach z nimi. Ale na razie skupmy się na tym, co dzisiaj udało mi się stworzyć. To jest pierwsza kompozycja, czyli szałwia jednoroczna, subertunia o pięknych fuksjowych kolorach i dichondra. Tutaj kompozycja taka bonusowa, tej Wam nie pokazałam i posadziłam tutaj werbenę ogrodową, piękne milion bells, milion dzwonków, o zobaczcie, takich ślicznych, lekko lawendowych płatkach i fioletowym środku. A tutaj z tyłu bazylia, która wiem, że nie wygląda na razie imponująco, ale moi drodzy, ja ją miałam w tamtym roku. Ona dorośnie naprawdę do dużego krzaczora, ona będzie duża. Ma śliczne zielone liście, które od spodu będą fioletowe, tak samo łodygi i będzie miała śliczne, jasno fioletowo-lawendowe kwiatki i będzie pięknie wyglądała w bukietach, ponieważ ja ją wykorzystywałam w tamtym roku. I to jest, moi drodzy, zaraz Wam pokażę metkę.
Octimum ex hybrida, tak się nazywa ta bazylia i rośnie pięknie, duża i robi się naprawdę fajny taki ozdobny krzaczek z niej. Obok mamy kompozycję z tą dużą szałwią Amistad, Calibrachoa o małych, cudownych, pełnych kwiatkach. No i nieodłączny wilec ziemniaczany, który jest zarówno nadaje się do stanowisk słonecznych, półcienistych, jak i cienistych, ale o nim opowiem trochę więcej w innym wideo. I obok niego chyba, wiecie co, to moja ulubiona kompozycja w tym roku. Ja nie wiem, co się stało, ale strasznie mnie pociągnęło do fioletu. I tutaj mamy werbenę ogrodową, angelonię o właśnie ślicznych, takich purpurowo-lawendowo-biało-fioletowych kwiatkach. No i obok Dichondra Silver Falls. Wszystkie moje doniczki dostały dzisiaj nawóz o wydłużonym czasie działania do roślin kwitnących, czyli potasowo-fosforowy. I przez kolejnych parę tygodni nie będę jeszcze ich nawozić, ale jak tylko zobaczę, że trochę przystopują ze wzrostem, no to zacznę je suplementować nawozem płynnym do roślin kwitnących. Te roślinki, które Wam dzisiaj pokazałam, warto przyjść od czasu do czasu ogłowić, żebyśmy mogli je trochę stymulować do dalszego kwitnienia. Ja to też robię ze względów estetycznych, bo nie zawsze mi się podoba, kiedy na roślinie widzę właśnie takie obesnięte kwiatki, a więc przychodzę raz na 2 tygodnie i właśnie ogławiam czy moje werbeny, czy moje Million Bells, czy petunie, czy nawet przycinam szałwię, bo pamiętajmy, że szałwia, mimo tego, że jest jednoroczna, to warto przyjść i ucinać jej przekwitłe kwiatki. Uwielbiam lato, uwielbiam ten moment, kiedy właśnie wkraczam w okres tworzenia kompozycji jednorocznych, ponieważ to jest mój świat. To jest moje ulubione zajęcie chyba ze wszystkich czynności ogrodowych i nie mogę się nacieszyć tym, jak to wszystko będzie fajnie wyglądało przez resztę sezonu. A Wam dziękuję za to, że jesteście, że odwiedzacie mój kanał. I moi drodzy, jak zawsze, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!